I mimo że sygnaliści są cichymi bohaterami naszego otoczenia, to mimo wszystko ich historię, ich rzeczywistość jest trudna i ciężka, także w Polsce. O tym dzisiaj opowie nam nasz pierwszy gość specjalny, pani Joanna Koczaj — Dyrda z kancelarii radcy prawnego Joanna Koczaj — Dyrda. Tutaj chciałbym zaznaczyć, że pani Joanna jest sygnalistką sama. Opowie Państwu o tym, co przeżyła. Opowie o tym ze swojej perspektywy, co jest bardzo ważne. Dla nas jest niezwykle jest też istotne, że chcieliśmy, żeby konferencję ogólnie rozpoczął właśnie sygnalista. Chcieliśmy zaznaczyć tą istotną rolę człowieka, który jest na, na samym początku i na samym końcu tego procesu, o czym też pani Joanna powie, to są zresztą jej słowa. Pani Joanna cały czas walczy o swoje dobre imię, cały czas walczy z, z tym, co się zdarzyło kilka lat wcześniej, kiedy zasygnalizowała o nieprawidłowościach. Pani Joanna obecnie specjalizuje się w kwestiach mobbingowych, doradza merytorycznie, też psychologicznie osobom zarówno poszkodowanym, jak, czyli pracownikom, ale także pracodawcom, którzy są niesłusznie oskarżani o mobbing. Serdecznie zapraszamy panią Joannę na wystąpienie. Myślę, że zrobi na Państwu wrażenie prawdziwość tego, prawdziwość samej pani Joanny i tego, co mówi. Dziękujemy. Zapraszamy.
Dzień dobry Państwu. Bardzo dziękuję za zaproszenie, bardzo dziękuję organizatorom. Ja dzisiaj Państwu opowiem, jak to jest być sygnalistą, a właściwie sygnalistką, no bo ja jestem kobietą. Okazało się, że przez to, że jestem kobietą w średnim wieku i urzędniczką, to jestem bardzo łatwym celem dla sprawców nadużyć, którzy nękają mnie już od sześciu lat. Przeszłam przez wiele procesów i przez ostatni, mam nadzieję ostatni, chociaż <laughs> myślę, że może być tych procesów nadal mimo wszystko więcej, bo oprawcy nadal się odgrażają, że będą mnie ścigać do końca życia, więc na razie czeka mnie jeszcze jeden proces do zakończenia, jest to proces karny. Zaczęło się od tego, że zasygnalizowałam nieprawidłowości, bo powiedzmy sobie jasno, dlaczego ja jestem sygnalistką. No jestem dlatego, że ja pochodzę po prostu z rodziny lekarskiej. Ja jestem osobą, która ma taki system wartości, że ja się nie godzę na to, że ktoś narusza prawa człowieka, że ktoś się znęca nad ludźmi. Zgłosiłam trzy sprawy. Pierwsza sprawa to było znęcanie się nad pracownikami Ministerstwa Zdrowia, znęcanie się nade mną i nad moją rodziną, ponieważ nękanie mnie odbijało się także na mojej rodzinie. A zaczęło się wszystko od kontroli.
Zajmowałam się kontrolą w Ministerstwie Zdrowia od dwa tysiące szóstego roku, ale po raz pierwszy zdarzyło się, żeby kontrola przebiegała w tak skandaliczny sposób. Było to czwartego lutego dwa tysiące czternastego roku i jest to data graniczna, a od kiedy zaczęło się nękanie mnie, to się rzadko zdarza, żeby była data aż tak restrykcyjnie graniczna nękania. Osoby, które się do mnie zgłaszają, też ofiary przemocy, też sygnaliści, nie potrafią wskazać konkretnie takiej daty, a tu akurat ta data jest. Była to kontrola w Śląskim Oddziale Wojewódzkim Narodowego Funduszu Zdrowia, a także jednocześnie miała się rozpocząć kontrola w prywatnym szpitalu, też na Śląsku. Oczywiście było niemożliwe, żeby jedna osoba weszła do dwóch jednostek jednocześnie. Stało się to zarzutem. Zarzutem w trakcie kontroli stało się także to, że ośmieliłam się prosić o przerwę. No, z Warszawy do Katowic jest dosyć długa droga, więc miałam prawo do tej przerwy, tym bardziej, że cierpię na chorobę lokomocyjną. Jechaliśmy z kierowcą. Dwie osoby, które jechały ze mną do pomocy, jak się później okazało, one nie jechały tak naprawdę do pomocy, ponieważ nie znały się w ogóle na sprawach dotyczących Narodowego Funduszu Zdrowia, co mi zresztą powiedziały. Natomiast z czasem okazało się, że osoby te po prostu służyły po to, żeby mnie kontrolować i ich notatki, a także kierowcy ministerialnego, czyli kierowcy, który wiezie pracowników służbowym samochodem na służbową podróż, sporządza notatki z tego, co kto powiedział w trakcie podróży i te notatki oraz tych dwóch osób kontrolujących mnie posłużyły jako materiał dowodowy w wytaczanych mi później sprawach. We wszystkich sprawach ten materiał dowodowy był dokładnie taki sam i nadal jest ten sam, ponieważ jeszcze jedna sprawa się toczy. Z uwagi na olbrzymie nieprawidłowości i ogromną nerwowość, nie wiedziałam w ogóle, czego ta kontrola dotyczy, ponieważ zostałam wysłana na nią ad hoc. Dopiero po powrocie z mediów dowiedziałam się. Ale wcześniej spytałam nadzorującego nasz departament podsekretarza stanu, po co w ogóle ta kontrola jest? Zapytałam wprost, ponieważ ja mówię wprost. Na co usłyszałam odpowiedź, a bo ja nie wiem, co powiedzieć mediom. Aha, czyli pierwszy sygnał w Ministerstwie Zdrowia, jak się coś dzieje, to dzieje się tylko wtedy, kiedy jest burza w mediach. Jak jest burza w mediach, to dopiero wszyscy się zastanawiają, co z tym zrobić i co odpowiedzieć mediom. Ja pojechałam na kontrolę, a właściwie zostałam wysłana, tak jak stałam, ad hoc, nie wiedząc w ogóle, po co jadę. Na miejscu okazało się, że nie ma i tak żadnych dokumentów, ponieważ sprawa jest tak dalece zaawansowana, że C B A zabezpieczyło wszystkie dokumenty. Więc nie, nie mieliśmy z czego nawet zrobić kopii.
Nic nie załatwiliśmy. Od tego momentu sześć lat jestem nękana. Następnego dnia zostałam wezwana do ówczesnego dyrektora generalnego, który został powołany przez panów Arłukowicza i pana Neumana na stanowisko dyrektora generalnego. I zaczęło się, po prostu zaczęła się gehenna. Przez dwie godziny na nas wrzeszczał, groził nam, że on nas dorwie, że będzie sprawdzał nasze skrzynki służbowe i prywatne. Ciekawe, jak zamierzał sprawdzać nasz, nasze skrzynki prywatne. Widać było, że jest coś bardzo nie tak. Kiedy zwróciłam uwagę, żeby przestał na nas krzyczeć, usłyszałam, krzyczeć to ja dopiero mogę zacząć. Więc widziałam też, z kim mam do czynienia i na jakim poziomie retoryki ten człowiek operuje. Ponieważ nas straszył cały czas słowami dorwę was i że będzie nas kontrolował. W związku z tym zorientowałam się, że mogę być kozłem ofiarnym, ponieważ to ja jechałam na kontrolę i ja sama tę kontrolę musiałam przeprowadzać. Widziałam już niejedną taką sytuację, gdzie osoby, pracownicy Ministerstwa Zdrowia, którzy byli kozłami ofiarnymi, w popłochu chowali do szafy pancernej dokumenty, żeby posłużyły jako dowód ich niewinności. Ponieważ jak jest afera w mediach, wtedy trzeba znaleźć kozła ofiarnego. I tym kozłem ofiarnym mogłam być ja. Dlatego zgłosiłam sprawę do prokuratury. Zgłosiłam zastraszanie, nękanie mnie, a przede wszystkim próbę zastraszenia mnie na tyle, żebym milczała na temat nieprawidłowości, które miały miejsce w kontrolowanych jednostkach. Co ciekawe, w marcu miała miejsce kolejna kontrola, również na podstawie doniesień medialnych, która również dotyczyła wydarzeń sprzed dwóch lat i która również była mocno newralgiczna, dlatego że sprawa była nagłośniona w mediach. Tyle tylko, że tym razem było to województwo mazowieckie, Mazowiecki Oddział Wojewódzki Narodowego Funduszu Zdrowia i jedna z prywatnych klinik również w Warszawie. Sprawy dotyczyły kontraktowania. Nadużycia przy kontraktowaniach są widoczne gołym okiem i wcale nie trzeba być żadnym specjalistą, żeby je widzieć. Ale jeżeli ktoś mi zarzuca, że ja porzuciłam dokumenty do kontroli, które to dokumenty były w służbowym samochodzie w bagażniku, to w jaki sposób miałam je porzucić? Jeżeli ktoś mi zarzuca, że ja zamykam się z kierownikiem jednostki kontrolowanej sama w pokoju i z radcą prawnym zatrudnionym w tej jednostce kontrolowanej, to to już wygląda dziwnie. Zarzuty były absurdalne, głupie, pozbawione sensu i widziałam, że nawet nie ma sensu udowadniać, że nie jestem wielbłądem, bo nie o to chodziło. Chodziło o to, żeby nas zastraszyć, zapędzić w kozi róg, żebyśmy siedzieli cicho. Nie ma nic gorszego niż próba zastraszenia sygnalisty, ponieważ wtedy sygnalista właśnie to wszystko nagłośni. I ja też tak zrobiłam.
Mój system wartości się nie zmienił. W międzyczasie okazało się, że od dwa tysiące trzynastego roku odbywają się regularne znęcania się nad pracownikami Ministerstwa Zdrowia. Tyle tylko, że nie wiedziałam o tym aż tak dobrze jak pracownicy, którzy siedzieli, mieli swoje pokoje przy ulicy Miodowej, w głównym budynku. Mój departament mieścił się przy ulicy Długiej, więc fala uderzeniowa tego znęcania się dotarła do nas dopiero wtedy, kiedy okazało się, że my, osoby kontrolujące Narodowy Fundusz Zdrowia, siedzimy na ulicy Długiej. Wtedy zaczęła się gehenna i wyciąganie konsekwencji zbiorowych, czyli zbiorowa odpowiedzialność. To znaczy, pracownicy departamentu nie dostają premii, pracownicy departamentu są przenoszeni do różnych innych pokojów, nie wiadomo po co, po to, żeby później z powrotem wracali do tych samych pokojów. Ja oczywiście nie dostawałam żadnych premii, żadnych podwyżek. Cały czas miałam ten sam stopień urzędnika służby cywilnej, czyli czwarty. No trudno. Zgłosiłam trzy sprawy do prokuratury. W międzyczasie zgłosiłam jeszcze jedną sprawę. Złożyłam pozew do sądu pracy, ponieważ piątego lutego po tej feralnej kontroli pan dyrektor generalny oznajmił, że mam jechać na jeszcze jedną kontrolę w czwartek. A ja powiedziałam, że nie mogę pojechać, ponieważ mam zajęcia na aplikacji radcowskiej, za które sama płacę. Dlaczego mam marnować te zajęcia? Może pojechać ktoś inny, ponieważ de- w departamencie i w naszym wydziale kontroli były inne osoby, które mogły jechać. I od tego czasu zaczęła się na mnie nagonka z powodu aplikacji. Wszyscy oprawcy, którzy się nade mną znęcali, to byli radcowie prawni i są nadal. A ja byłam na aplikacji. Wygląda na to, że zasady koleżeństwa w tym przypadku nie obowiązywały i nie obowiązują nadal. Co nie przeszkodziło panu dyrektorowi, również radcy, złożyć na mnie skargę do Izby, do Okręgowej Izby Radców Prawnych. Skargi złożył dwie. Jedna z mobberek złożyła trzecią skargę na mnie, chociaż nigdy wcześniej jej nie widziałam. Tak bardzo chciała pomóc koledze. Nękanie z powodu aplikacji wyglądało tak, że kiedy wychodziłam na zajęcia w czwartki, obowiązkowe zajęcia, dyrektor generalny nie musi wyrażać zgody. Jeżeli wyraża zgodę, oznacza to, że moje wynagrodzenie nie zostaje pomniejszone za czas, w którym jestem na zajęciach, ale zgodę na wychodzenie na, obowiązkowych, na obowiązkowe zajęcia nie musi udzielać. Więc wychodziłam na te zajęcia. Wynagrodzenie było mi pomniejszane. Jako jedyna nie otrzymałam zgody.
Z tej okazji w sądzie słyszałam same kłamstwa, to znaczy, że dyrektor generalny nie wiedział o aplikacji, bo go nie poinformowałam, co jest nieprawdą, ponieważ informowałam jeszcze w dwa tysiące trzynastym roku, w październiku i w listopadzie, że się nie wpisywałam prawidłowo na listę, bo się wpisywałam jako wyjścia prywatne, a, e, prywat, jako wyjścia służbowe, a powinnam się wpisywać jako wyjścia prywatne. Słyszałam później wiele kłamstw na ten temat. Faktem jest, że za każdym razem, jak wychodziłam na aplikację, odbywały się dwa razy dziennie kontrole, chociaż wiadomo było, że mnie nie ma w ministerstwie, a kontrole wyglądały tak, że pani z kadr przychodziła prosto do mojego pokoju pytać, gdzie jestem. Wszyscy odpowiadali, że wiadomo, że jestem na aplikacji. Usłyszałam zarzut, że nie dostarczyłam harmonogramu aplikacji, co było nieprawdą. Byłam jedyną osobą, która nie otrzymała zgody na, na wychodzenie na zajęcia na aplikację. Jako aplikantka od radcy prawnego. Nie mogąc już wytrzymać tej nagonki, która eskalowała, nie mogąc już wytrzymać tych głupot, które wysłuchiwałam i nie mogąc patrzeć na to, jak pracownicy cierpią, napisałam list do pracowników. Napisałam list, ponieważ byłam zdesperowana. Wynikał ten list z desperacji. Kolejny wniosek. Trzeba uważać, bo jak się nęka sygnalistę, to sygnalista może być zdesperowany i może dokonać aktu desperacji. Nie uważałam, żebym miała dokonywać aktów desperacji na sobie, ponieważ nic złego nie zrobiłam. Zwróciłam się do pracowników w liście, żeby się otrząsnęli, wstali z kolan i przestali się płaszczyć przed byle kim. Po liście wielu ludzi się do mnie odezwało, wielu pracowników. Zapanowała prawdziwa euforia, oczywiście wśród tej grupy, która była nękana i która nie mogła tego znieść. Niektórzy mieli ten list na pulpicie swoich komputerów. Jasne, tak. Zapanowała euforia. Super, że to zrobiłaś. Naprawdę cieszymy się, ale masz odwagę. Tylko konsekwencje tego ponosiłam ja i ponoszę do dzisiejszego dnia. Co jest najważniejsze? Nadal w naszym systemie prawnym jest najważniejsze, są dwie wartości. Zdrowie i życie ludzkie. Jeżeli ktokolwiek to narusza, te dwie wartości, natychmiast trzeba reagować. Tak samo ja zareagowałam. Zaczęła się na mnie wściekła nagonka. Kiedy wniosłam pozew do sądu, do sądu pracy, z powodu nękania mnie, naruszania moich dóbr osobistych, rażącej dyskryminacji, nierównego traktowania. Sąd przyznał mi rację, ale zanim mi przyznał rację, zostały wszczęte przez oprawców z Ministerstwa Zdrowia Liczne postępowania, w tym trzy karne. Pierwsze, że fałszywie oskarżyłam pana dyrektora generalnego, że się znęca nad pracownikami, bo on dla pracowników był zawsze dobry i sprawiedliwy. Sąd z miejsca umorzył. Wyrok prawomocny. Druga sprawa o oszustwo. No bo przecież naraziłam skarb państwa, zdaniem pana dyrektora, i o to zostałam oskarżona, na stratę tysiąc osiemset pięć złotych, wychodząc na obowiązkowe zajęcia na aplikacji. W związku z tym zostało wniesione oskarżenie, że jestem oszustką. Dowody w tej sprawie to były tabele ręcznie stworzone przez panie z kadr, które metodą chałupniczą stwarzały tabele moich wyjść i wejść. W prokuraturze znajdowały się również zdjęcia mojego samochodu w aktach. Sprawa została zgłoszona do prokuratury, ale wyspecjalizowany organ ścigania, jakim jest prokuratura, dwa razy dwukrotnie umorzył. W związku z tym pan dyrektor generalny, nie mogąc tego znieść, wniósł subsydiarny akt oskarżenia, no bo przecież nie można było tego tak zostawić. Sprawa również została umorzona, ale dopiero po tym, jak podważyłam dowody, właśnie te ręcznie stworzone przez panie z kadr tabele, które miały imitować wydruki z systemu kadrowego R C P, którego Ministerstwo Zdrowia nigdy nie zakupiło. Trzecia sprawa to sprawa o pomówienie. Oczywiście to, że napisałam list do zamkniętego kręgu odbiorców, czyli pracowników, stało się przyczynkiem do tego, żeby mnie oskarżyć o pomówienie. Wymieniałam tam osoby, które najbardziej ucierpiały. Najohydniejszym dowodem we wszystkich sprawach, jakie kiedykolwiek widziałam, to był akt notarialny, w którym e, rzekomo wypowiadał się, składał oświadczenie człowiek stojący tuż nad grobem, chorujący na nowotwór umiejscowiony w głowie, który na dwa tygodnie przed śmiercią, nie mogąc mówić, nie mogąc mówić, wygłosił kilkustronicowe oświadczenie notarialne. To jest nie do wiary, że można w ten sposób posługiwać się chorym człowiekiem po to, żeby prowadzić swoją prywatną wojnę ze mną. Dwa postępowania dyscyplinarne w Ministerstwie Zdrowia z wnioskiem o wydalenie mnie ze służby cywilnej. Dwa postępowania dyscyplinarne w Okręgowej Izbie Radców Prawnych z wnioskami o surowe ukaranie mnie. Trzy postępowania karne. Siedziałam w trzech postępowaniach na ławie oskarżonych, w jednym siedzę nadal. Jeżeli ktoś z Państwa nie wie, to chciałam powiedzieć, że jest to niewyobrażalny stres usiąść na ławie oskarżonych w czasie, kiedy się nic nie zrobiło złego. Ja tylko stanęłam w obronie swojej i pracowników. Nadużyć widziałam wiele, ale nigdy nikt nie próbował mnie w te nadużycia wrobić.
Kolejną sprawą było postępowanie nieprocesowe, nakazowe na siedem i pół tysiąca, ponieważ wychodziłam na zajęcia, w związku z tym musiałam zwracać pieniądze niesłusznie wypłacone przez pracodawcę, który, przypomnę, jest domniemanym profesjonalistą. Ile czasu spędziłam, tylko ja wiem. Ile czasu zmarnowałam na ławie oskarżonych. Czasami rozprawy były co półtora miesiąca, ale jak się wokanda zwolniła, to i trzy razy w tygodniu. Siedziałam i przez trzy, trzy i pół godziny, a nawet dłużej wysłuchiwałam kłamstw, ordynarnych kłamstw. A także dowiadywałam się o dowodach, które zostały wytworzone już po wniesieniu aktu oskarżenia, co jest oczywiście niedopuszczalne. Proces toczy się od pięciu lat. Dzisiaj mija pięć lat i jeden miesiąc. Ewidentna przewlekłość. A to jest prosta sprawa, która powinna zostać z miejsca umorzona, ponieważ nie było żadnych znamion czynu zabronionego. Żeby mi udowodnić zamiar bezpośredni, musiałabym się umówić ze wszystkimi sprawcami nadużyć, że najpierw tych nadużyć dokonają, a później będą nękać mnie i pozostałych pracowników Ministerstwa Zdrowia. Żadne ze znamion nie zostało spełnione, a sprawa toczy się pięć lat i jeden miesiąc. Proszę się bardzo dobrze zastanowić, czy państwo na pewno tego chcecie. Nie ma w tej chwili żadnej ochrony. Pisałam do wszystkich, do K P R M u, do prezesa Rady Ministrów, do szefowej Służby Cywilnej, do Departamentu Służby Cywilnej. Nie wiem, za co ci ludzie brali pieniądze i biorą nadal. Być może teraz zaczęli reagować. Nie sądzę. Patrząc po tych ludziach, którzy do mnie przychodzą, w jakim są stanie. Niektórzy są już po kilku próbach samobójczych. Co będzie dalej z nimi? Nie wiem. Nie wiem, czy zdołam im pomóc, bo ochrony dla sygnalistów na dzień dzisiejszy nie ma żadnej. Proszę pamiętać, że jeżeli ktokolwiek z państwa zasygnalizuje nieprawidłowości, to zostanie natychmiast posadzony przez sprawcę na ławie oskarżonych i będzie musiał udowadniać, że to wszystko, co powiedział na jego temat, jest prawdą, ponieważ w sprawie o pomówienie mamy do czynienia z odwróconym ciężarem dowodu. Więc można z takim sygnalistą zrobić wszystko. Mimo to, co mówię i mimo tego, przez co przeszłam, przecież ja zgłosiłam nieprawidłowości, dlatego że taki mam system wartości. Jeżeli zatem ktoś z Państwa ma taki system wartości, że nie może patrzeć na znęcanie się, nie może patrzeć na nieprawidłowości, na rażące łamanie prawa w biały dzień przez sprawców, to proszę bardzo dobrze rozważyć, czy możecie zaufać osobom, którym będziecie zgłaszać te nieprawidłowości, którym będziecie sygnalizować, czy na pewno Państwo będziecie mieć ochronę, ponieważ to pracodawca ma się szanować na tyle, żeby do, nie dopuszczać do nieprawidłowości. Jeżeli pracodawca sam się nie szanuje, pracownicy nie będą go nigdy szanować, a jeżeli pracodawca nie stworzy należytej ochrony dla sygnalistów, to nikt nigdy niczego nie zgłosi.
Jest mi ciężko o tym mówić i za każdym razem mam ściśnięte gardło, ale to nie szkodzi, ponieważ wielokrotnie już przez to przechodziłam w tych wszystkich postępowaniach. Nie życzę tego nikomu, ale chcę, żebyście Państwo widzieli. Na dzień dzisiejszy nie powiem Państwu, że macie ochronę. Spójrzcie Państwo na mnie. Ja jestem i tak w dobrej formie, bo ja nie dam się zniszczyć, ale mam do czynienia z ofiarami, które naprawdę są w złym stanie. Dopóty, dopóki ta ochrona nie zostanie stworzona, proszę dziesięć razy albo sto razy zastanowić się, czy na pewno osoby, którym zgłaszacie nadużycia, są osobami wiarygodnymi, godnymi zaufania i czy na pewno otrzymacie Państwo ochronę mimo zapewnień, bo na ławie oskarżonych nie będzie za Państwa siedział nikt inny, tylko Państwo, ponieważ nie ma takiej możliwości. Proszę też uważać na zgłoszenia anonimowe, bo summa summarum w procesie nie ma możliwości, żeby występował świadek anonimowo. Nie ma takiej możliwości, natomiast dyrektywa nie narusza przepisów postępowania karnego wewnątrzkrajowego, w związku z tym te przepisy postępowania i przepisy karne nie zmienią się. Mamy czas do siedemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Najgorzej jest w administracji. Jest w administracji tak, jak powiedziałam. Drugi newralgiczny, drugie newralgiczne miejsce to są samorządy, samorządy, a trzecie to są spółdzielnie mieszkaniowe. I tam jest najwięcej nadużyć. Odpowiem na wszystkie Państwa pytania i wątpliwości, jeżeli Państwo będziecie mieli. Chciałabym Państwa uchronić przed tym, co mnie spotkało i postaram się Państwu pomóc. Dziękuję bardzo za uwagę. Dziękuję.
Pani Joanno, bardzo Pani dziękujemy serdecznie. Powiem szczerze, że ciężko to skomentować. Ja mam nadzieję, że wszystkie osoby, które nas oglądają, a szczególnie osoby, które będą zajmowały się zarządzaniem informacjami od sygnalistów, wezmą sobie to do serca, a także osoby, które się zajmują w organizacji, tak naprawdę decydują w organizacji o tym, jak ona ma funkcjonować. Nasuwa się wiele wniosków po tej wypowiedzi. To, co pani przeżyła, nie jest, pani Joanna przeżyła, nie jest odosobnionym przypadkiem. To się zdarza niestety bardzo często. Możemy znaleźć informacje o tym w mediach, bardzo rzetelnie zrobione przez dziennikarzy. Tutaj, co jest bardzo ważne, przepisy są bardzo ważne. Przepisy systemowe niezwykle ważne, jeśli chodzi o ochronę sygnalistów. Tylko kwestia, tak samo jak są ważne przepisy, tak samo ważne jest ich egzekwowanie. Na ile państwo będzie wydolne, żeby te przepisy egzekwować i zapewnić faktyczną ochronę sygnalistom i sankcjonować osoby, które te wymogi łamią. Druga kwestia, że też proszę pamiętać, że przepisy też wszystkiego nie załatwią. Moim zdaniem organizacja sama powinna tak zorganizować cały system, żeby tak naprawdę sygnalista nie musiał szukać pomocy na zewnątrz w państwie, tylko tak naprawdę, żeby mógł znaleźć tę pomoc najbliżej, czyli u swojego pracodawcy, bo de facto swoim działaniem dba o to dobro pracodawcy. Tutaj jeszcze taka jedna dygresja, zanim ci, Jarku, oddam głos. Pani Joanna powiedziała, że jest źle w organizacji, czy źle w administracji. No, nasze badania, które też przedstawimy na końcu wstępnie, też pokażą, że właśnie w samorządach też nie wygląda to najlepiej. Chciałbym jeszcze tutaj, dziękując jeszcze, jeszcze raz Pani Joannie, podkreślić, że Pani Joanna dzięki może, może właśnie poprzez swoje ciężkie doświadczenia cały czas pomaga osobom pokrzywdzonym.
Tak, i myślę, że to jest chyba cudowna puenta tej historii, że, że mimo, że przeszła swoje, nadal jest w stanie znaleźć sobie siłę i, i dalej ludziom pomagać, więc o, o, ogromne dzięki Pani Joanno. E, niesamowita historia. E, mi się jeszcze nasunął jeden, nasunął jeden wniosek po, po jej wystąpieniu, a mianowicie to, jak ważne jest wdrożenie systemu, jak ważna jest jego prawidłowa implementacja. Przepisy przepisami, z, z praktyki dosyć dobrze, dobrze to, to, to znam, ale, ale istotne jest to, w jaki sposób organizacja chce wykorzystać te przepisy, które ustawodawca wprowadza i, i w jaki sposób chce wprowadzić ten system, więc myślę, że to jest istotne. I tak jak chyba pani Joanna powiedziała, zaufanie do pracodawcy, szacunek pracodawcy od pracowników, myślę, że to jest szalenie istotne w kontekście organizacji, w których pewnie państwo też, też funkcjonują i, i, i na co dzień się spotykają z różnymi, z różnymi sytuacjami.